Dzisiaj Wam pokażę taki jeden prank dla swojego psa. Na przykład ja chcę Wam pokazać na przykład takiego pranka. Taki prank będzie, że na przykład jak macie psa w domu i coś puka do drzwi albo nie wiem co puka do drzwi waszych, to pies zawsze szczeka, chyba że nie umie szczekać, to nie. Tylko dla psów to robię, nie dla kotów, bo o kotach nie wiem. Żeby to móc zrobić, musicie mieszkać w klatce. Znaczy się nie musicie, ale o to chodzi, że musicie mieć jakiś na przykład domofon. Ja mam taki i każdy wpisuje swój numer mieszkania. Zostawia sobie drzwiczki otwarte, żeby nie móc wpisywać kodu. Na przykład tu takie coś się da. No i wpisuje się, proszę nie patrzeć. Słyszycie ten odgłos? Myślę, że mój pies się nabrał na to. Ale nie mam pojęcia, ale słychać, że ten szczeka. Mogę wam pokazać, pod którymi drzwiami. Zobaczcie, takie coś. Wchodzę, uwaga. Teraz używam tego dzwonku. Na przykład coś skaczę, robię. Okej, wchodzimy. <laughs> Mój pies już o tym wie, no i <laughs> to go wkurza. Misiu!
No.
<laughs> Okej, myślę, że odcinek Wam się spodobał, więc jeśli Wam się spodobał, to chętnie proszę o łapkę w górę, będę wdzięczna i o subskrypcję. Mam bardzo mało filmów, nawet nie wiem, bo chyba usunęłam parę, może mam jeden, ale spróbuję teraz jakoś nagrywać częściej, ale musicie mi chociaż dać z 70 łapek w górę, bo ja wtedy nie wiem, czy ktoś mnie ogląda, czy w ogóle kogoś interesuje ten kanał.
O to chodzi, że mi się przykro robi. No, prędzej to ja mogę wam powiedzieć nazwę na TikToku, ale za to, że od razu jakbyście ją zobaczyli, to byście ją zaobserwowali. Nie musicie chociaż oglądać filmów, ale chociaż obserwować. A jeśli jesteście chętni, to możecie mi zostawić jeden like. Mam ciekawe jako dziecko. Okej. Zobaczcie. Dobra, myślę, że mój film wam się spodobał. Za chwilę wymyślę coś nowego, wypróbuję ten sposób nowy i spróbuję wam go jakoś ładnie pokazać, więc wypróbujcie tego sposobu i tego, którego tu. No i zostawcie jakiś komentarz jeszcze, więc bye, wpadać na TikToka, zrobię nowe, a gdy przyjdzie moja slime box paczka, to zrobię slime, bye!